Mistrz Polski przegrał z żelazną defensywą Filipowskiego, która przyniosła efekt w drugiej połowie meczu. Zielonogórzanie w decydujących dwudziestu minutach gry zatrzymali Turów na dwudziestu jeden punktach i mimo że przegrywali już różnicą piętnastu, odnieśli ósme zwycięstwo z rzędu.
Turów e, zaczął świetnie w pierwszej połowie, naprawdę grali świetnie w ataku, e, tak da mieliśmy tu dużo problemów e, z njihovą, z njihovim kontratakom. E, tak da w drugiej połowie zagraliśmy lepiej w obronie.
Spora w tym zasługa Russella Robinsona. Amerykanin walczący o kontrakt w Stelmecie po słabym wejściu w mecz zrehabilitował się w czwartej kwarcie, w której z dwudziestu czterech punktów zespołu sam zdobył czternaście. Robinson był głównym dowodzącym w pościgu za mistrzem Polski i doprowadził do remisu. Chwilę później na pierwsze prowadzenie w meczu Zielonogórzan wysunął Łukasz Koszarek, kapitan Stelmetu, który dziś obchodzi swoje trzydzieste pierwsze urodziny, również odegrał bardzo ważną rolę dla biało-zielonych i zdobył dziewiętnaście punktów.
Na początku myślę, że może trochę y, za bardzo sercem graliśmy, za mało głową, popełnialiśmy błędy. Y, chyba za bardzo chcieliśmy mm, wygrać z mistrzami Polski. To też y, w jakimś sensie był nasz ważny mecz dla nas. Y, chcieliśmy się oczywiście sprawdzić.
Dobre zawody przeciwko swojej byłej drużynie rozegrał Aaron Cel. Zanim skrzydłowy Stelmetu spadł za faule, zaliczył double-double, zdobywając jedenaście punktów i dziesięć zbiórek. Z kolei najgorszy mecz w sezonie rozegrał Quinton Hosley. Na pocieszenie przy trzech punktach i skuteczności z gry jeden na dziesięć Titu zanotował efektowny blok w kluczowym momencie spotkania. Na drodze po dziewiątą wygraną z rzędu wicemistrzom Polski w najbliższą sobotę stanie Start Lublin. Najprawdopodobniej w tym spotkaniu nie zagra Adam Hrycaniuk, który po urazie stawu skokowego będzie potrzebował kilku dni przerwy.